Zatrzymaj się na chwilę i posłuchaj.
W Krakowie są takie miejsca, gdzie czas płynie wolniej, a każdy zaułek przypomina o historii zdarzeń. W tej niezwykłej scenerii zasmakujecie wyjątkowych potraw, inspirowanych staropolską kuchnią i dawnymi recepturami. A wszystko to przy dźwiękach muzyki, przy której ucztowano w moich czasach. Jam jest Erazm burmistrz, miłośnik pięknych kobiet, mistrz smaku i opowieści. Żyłem dawno temu, ale wracam dziś, abyście mogli posmakować tego, co zapomniane. W samym sercu Krakowa. Uczta Erazma. Już niebawem. Tylko w Pałacu Czeczotka.